Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś sobie przetestujemy nowość na moim kanale. Coś, czego jeszcze nie testowałem. Ale nie będzie to nic, wiecie, szczególnego, nic, co posiada jakiś tam większy huk. Zresztą sami zaraz się przekonacie. No i będą to właśnie takie trzaskające sznurki. Bouchaci Provázky od Klaska. W tym opakowaniu znajduje się dwanaście sztuk. No i jak widzicie, opakowanie dosłownie na dwa palce. Tak to wygląda. Także no nie wiem, do kieszeni czy coś, no na pewno spoko, tak? Malutka bardzo paczuszka, chociaż też łatwo to po prostu zgubić też, nie? Ale to mniejsza. Do czego by można to porównać, jeżeli chodzi o poziom huku? Jeżeli <laughs> można tu w ogóle mówić o huku. No jest to na pewno mocniejsze niż diabełki. Zresztą sami zobaczycie. Z racji tego, że mamy tutaj dwanaście sztuk, to najpierw od, odpalę, no, odpalę. Pociągnę, chociaż to też słabe słowo. Yy, <laughs> yy, użyję po prostu yy, jedną sztukę, a później poleci się z jedenastoma sztukami naraz. Także będą dwa teściki. Yy, Bouchaci Provázky od Klaska. Yy, tak się prezentują boki tego opakowania. N E C, jeżeli chodzi na dwanaście sztuk, to ma jeden przecinek dwa gram. Yy, instrukcji w języku polskim tutaj nie znajdziemy. Yy, termin przydatności trzydziesty pierwszy dwunasty dwa tysiące trzydziesty rok. Yy, przechowywanie od minus pięciu stopni Celsjusza do plus czterdziestu stopni Celsjusza. No i maksymalna wilgotność to osiemdziesiąt procent. D P jeden B, Bouchaci Provázky, Czech Republik. Certyfikat oczywiście także tutaj mamy. No i tutaj jest instrukcja. Jest to kategoria F jeden. Jest to produkt, minimalna granica wiekowa to piętnaście lat tutaj. Rok wyrobu dwa tysiące dwudziesty, no i tutaj jeszcze kod dwa zero zero jeden. Także tak to się prezentuje. Może od razu już to otworzę, żebyście zobaczyli nasze sznureczki. Weźmiemy sobie jedną sztukę do jakiegoś tam omówienia. Dajcie mi chwilkę. No i tak to właśnie, no właśnie, ostrość. Yy, może na razie tak to pokażę. Tak się właśnie prezentuje nasz sznureczek. Widzicie, coś takiego. No i po prostu yy, za to pociągamy z obu stron. No i wtedy następuje nasz wybuch. Tak to wygląda. Ja oczywiście sobie to tak zrobię. Najpierw sobie na ten palec zawinę, później na ten. Mocno pociągnę. No i zobaczymy, co z tego będzie. Także lecimy z testami. Hu, hu, hu. Fajny test. Lecimy z drugą sztuką. Także już na drugim teście będzie mniej. Będzie dziesięć sztuk odpalonych naraz.